Cześć. Dziś porozmawiamy o czymś, co brzmi może trochę archaicznie, ale wydaje się niezwykle aktualne. O greckim schole.
Mhm.
Mamy tu y, transkrypcję ciekawej prezentacji na ten temat. Spróbujmy zgłębić ten ideał, no wiesz, spokojnego uczenia się, wartościowego czasu. Zobaczymy, co to właściwie znaczy.
Jasne. Samo słowo schole. To ciekawe, bo po grecku oznaczało czas wolny. Ale, ale nie tak, jak my go dziś widzimy.
To znaczy?
Nie leżenie na kanapie.
No właśnie, nie do końca. Bardziej chodziło o taką przestrzeń. Na naukę, na rozmowę, kontemplację.
Co ciekawe, stąd mamy łacińską scholę, czyli naszą szkołę.
A, czyli szkoła pierwotnie wyrastała z idei czasu wolnego.
Dokładnie. Z takiego wartościowego czasu wolnego. Rzymianie mieli swoje otium, spokój, czas twórczy, w kontraście do negocjum.
Negocjum brzmi jak negocjacje, biznes.
Tak, to dosłownie znaczyło brak czasu wolnego. Zajęcia, praca, zaprzeczenie otium.
Czyli wracając do schol, mówisz, że to nie bierność, to aktywny stan. Taki e, nastawiony na przyjmowanie.
Tak, tak, to jest aktywna receptywność, bycie otwartym na rzeczywistość, na prawdę, dobro, piękno, uczenie się dla samego uczenia, głęboka rozmowa, często, no wiesz, w dobrym towarzystwie. To jest postawa patrzenia, przyjmowania, nie tylko ciągłego y, przetwarzania, produkowania.
To brzmi jak, e, no, jak lekarstwo na dzisiejszy świat. W tej prezentacji pojawia się Józef Pieper i jego totalny świat pracy.
No właśnie.
Mamy wrażenie, że nasza kultura wręcz uniemożliwia takie schole. Ciągły pęd. Wszystko musi być produktywne.
I to jest, wydaje mi się, sedno problemu. Pieper y, świetnie to zdiagnozował. Żyjemy w kulturze, która absolutyzuje pracę, użyteczność.
Mhm.
Wszystko staje się pracą. Nawet odpoczynek ma służyć tylko temu, żeby lepiej pracować. I przez to tracimy kontakt z czymś innym, z kontemplacją, celebracją, byciem tu i teraz. To jest właśnie przestrzeń schole.
Uderzające. I to wpływa nie tylko na czas, ale i na sposób myślenia, prawda? Pieper wprowadził to rozróżnienie na ratio i intellectus. Co to dokładnie znaczy?
Tak, to jest kluczowe. Ratio to ten rozum analityczny, dyskursywny. Porównuje, mierzy, wnioskuje, rozwiązuje problemy. Oczywiście niezbędny. Ale w naszej edukacji i w pracy on często dominuje.
A intellectus?
A intellectus to mm, Umysł kontemplatywny, zdolny do takiego prostego patrzenia, do intuicyjnego chwytania rzeczywistości, prawdy piękna. Jakbyś przyjmował dar. Wiesz, w materiale są przykłady obrazów Caravaggia, Rembrandta.
Tak, pamiętam.
One właśnie zapraszają do takiego głębokiego, receptywnego spojrzenia, do aktu intellectus.
Czyli co, skupiając się tak bardzo na ratio, na tej analizie, po prostu tracimy zdolność do głębszego rozumienia, do zachwytu.
Obawiam się, że tak. I tu wchodzi kolejne rozróżnienie Piepera. Świat bonum utile kontra świat bonum commune.
Dobro użyteczne kontra dobro wspólne.
Dokładnie. Bonum utile to świat pracy, efektywności, tego, co się opłaca. A bonum commune to wartości same w sobie. Prawda, piękno, sprawiedliwość, przyjaźń. Świat Schole należy do tej drugiej sfery. Problem w tym, że no, to bonum utile tak nas zdominowało.
Że zapominamy o tym, co nie jest bezpośrednio użyteczne.
Właśnie. A co tak naprawdę nadaje życiu sens?
No dobrze, to brzmi dosyć filozoficznie, ale czy ten ideał Schole ma jakieś realne przełożenie na nasz wiek dwudziesty pierwszy? Czy to nie jest tylko taka, wiesz, nostalgia?
Okazuje się, że ma. I to zaskakująco praktyczne. W prezentacji przywołano badania Tony'ego Wagnera z Harvardu.
Mhm.
On zidentyfikował kluczowe kompetencje na dziś. Krytyczne myślenie, kreatywność, ciekawość, zadawanie pytań, analiza informacji. I co jest fascynujące?
Co?
To są dokładnie te umiejętności, które rozwijała edukacja klasyczna i ideał szkole. Potrzebujemy ludzi, którzy myślą głęboko, nie tylko wykonawców poleceń. Więc szkole to nie luksus, to może być konieczność.
A jak ludzie próbują to wdrażać? Bo były tam przykłady, prawda? Takie bardziej z życia wzięte.
Zaraki często to są proste rzeczy, na przykład w edukacji domowej regularne spotkania przy herbacie, żeby na spokojnie pogadać o książkach, o tym, co się działo.
Brzmi miło.
Albo spacery na łonie natury. Prowadzenie dzienników przyrodniczych to uczy uważności. Osobiste dzienniki z refleksjami po lekturze. Albo ym, organizowanie spotkań dla dzieciaków, które łączą naukę z zabawą. Jakieś kółka literackie, ale ze wspólnym posiłkiem, luźną atmosferą.
Czyli takie tworzenie okazji do bycia razem i myślenia, ale bez presji.
Tak. I jeszcze podkreśla się rolę celebracji. Świąt, jako takiego czasu wyjętego z tej logiki użyteczności. Czasu właśnie na schole.
Czyli podsumowując, schole to nie jest ucieczka od życia, to raczej jego pogłębienie. Aktywny stan, który nas karmi, rozwija, ale o który tak trudno w tym ciągłym pędzie.
Dokładnie tak.
To jest przypomnienie, że pełnia życia to coś więcej niż tylko produktywność. Że potrzebna jest też przestrzeń na refleksję, na wartościową rozmowę, na, no po prostu na zachwyt nad światem. I to właśnie w tej przestrzeni, jak się wydaje, rodzi się kultura i głębsze zrozumienie.
Zostajemy więc chyba z takim pytaniem do przemyślenia. Jak, nawet w małych krokach, możemy świadomie tworzyć takie momenty, takie przestrzenie schole w naszej codzienności, w pracy, w domu, w nauce? Jak odzyskać tę zdolność do bycia naprawdę obecnym, do takiego głębokiego patrzenia? Co by to właściwie dla nas zmieniło?